Halo, halo.
Uśmiech.
Witamy serdecznie na naszej szóstej
Biesiadzie.
Może i biesiadzie.
<laughs> W naszym salonie, na naszych rozmowach. Może poczekamy jeszcze chwileczkę? Dzisiaj byliśmy punkt 12. Może ktoś dołączy, a może nie. Jest obojętnie, bo fajnie jest, że można to nagrać i później każdy może sobie obejrzeć, jeżeli będzie miał ochotę. Dzisiejszym tematem bez przygotowania są nasze historie. Chcielibyśmy dzisiaj po prostu tak od siebie opowiedzieć Wam, jak to się właśnie, co się u nas wydarzyło, że zajęliśmy się marketingiem sieciowym, marketingiem polecającym. Rysiek potem opowie, jak wygląda u nas ten plan w ogóle marketingowy, plan wynagrodzeń, na czym to po prostu polega. A ja może tak na wstępie opowiem, nie chcę się powtarzać, bo ostatnio też już mówiłam na poprzednich właśnie odcinkach, jak ja weszłam do tego marketingu, więc powiem dla osób, które pierwszy raz nas oglądają. Nazywam się Alina Kowalska w Polsce, a tu w Niemczech niestety mamy nazwisko zmienione. Kobiety mają tutaj męskie nazwiska, więc nazywam się Alina Kowalski, a to jest mój małżonek od 48 lat, Richard. Nazywał się też Rysiu. <laughs> No i właśnie, chcę teraz powiedzieć, że przed 7 latami przeprowadziłam sobie kurację metaboliczną. No i po prostu po oczyszczeniu mojego całego ciała, mojej szyszynki, zauważyli to moi klienci w kwiaciarni, którą prowadzę w Dortmundzie już 30 lat. No i też chcieli po prostu sobie tą kurację, co niektórzy, przeprowadzić. I w ten sposób zaczęłam polecać produkty, powiem szczerze, nieświadomie, bo w ogóle nie chciałam tego robić, dlatego że ja dochody miałam dobre, bo mam po prostu no, własną kwiaciarnię i nie narzekałam na jakieś braki finansowe. No i, że tak powiem, tak się wydarzyło, że po miesiącu dostałam takiego bonusa.
I ten bonus po prostu mnie zaskoczył, bo otrzymałam 380 euro. No i dla mnie to był taki po prostu kopniak, dlatego że myślałam sobie, kurczę, ja tak pracuję w tej kwiaciarni, muszę dużo przywozić tych kwiatów, obrabiać, sprzedawać, a tutaj tylko po prostu za pomocą mojego języka w sklepie zarobiłam pieniądze, których się absolutnie nie spodziewałam. I pomyślałam sobie, że no, trzeba się tym zainteresować, ale było to niełatwe, ponieważ no wiadoma sprawa, że czasu za wiele nie miałam. No ale pomimo wszystko osiągnęłam jakiś tam pułap i zdobyłam w krótkim czasie pierwszą taką, że tak powiem, porządną nagrodę, czyli zdobyłam tego brąza. I razem z moim małżonkiem pojechaliśmy do Anglii na 4 dni na takie szkolenie. No i wówczas poczułam po prostu, jak to działa ten multilevel marketing, co to znaczy właśnie takie spotkanie ludzi, którzy dbają przede wszystkim o swoje zdrowie. No i poczułam tą moc tej grupy. Ta moc była taka energia po prostu od ludzi biła, że no, przerosło to moje po prostu oczekiwania. No i w tym czasie też Rysiek zakochał się tak samo chyba w tym właśnie <laughs> marketingu. No i postanowił mnie wesprzeć. I teraz może powie Rysiek, jak to w ogóle u nas wygląda.
No jakoś to było tak, że ja obserwowałem 6 miesięcy, co Alina wyprawia. Odchudza się, no tam nasz syn powiedział, Alina, ty do swojej mamy, no ty trochę jakoś tak dziwnie wyglądasz, przygrubo, nie? No trzeba coś zrobić, trzeba będzie ćwiczyć, czy sport robić, czy coś innego.
Może nie, to było tak, że Paweł powiedział, że ja wyglądam jak elefant, jak słoń, bo to było zanim zrobiłam sobie tą kurację właśnie, że ja nie myślałam o tym, jak ja wyglądam, tylko to był po prostu przypadek.
A Alina, no tak, ale Alina pracowała od rana do 19. 19 to ciągle zmęczona, no to nie idzie żaden sport robić albo coś innego. Jeszcze niedzielę pracowała, także 2 dni wolne miała w roku, powiedzmy Sylwestra, znaczy Nowy Rok i jakiś tam dzień, nie?
3 razy w roku.
Czy dwa razy, czy trzy razy w roku było.
Wolno.
No, wolne i to wszystko było. No i nie było możliwości, żeby mogła uprawiać sport, czy robić inaczej. No zmieniliśmy ten czas, powiedzmy, chcieliśmy zmienić coś ze stylu jedzenia. No ale też nie szło jakoś. No i przypadek był taki, że to już Alina spotkała kogoś, czy to znajomego, który pytał się, jak, no ale dlaczego?
Ale to może nie opowiadaj tej historii, Rysiu, tylko powiedz dokładnie, na czym teraz polega może ten nasz właśnie ten...
Nie, to na końcu będę mówił.
Tak?
Tak, no.
No dobrze, <laughs> no to opowiadaj, powtarzam.
I w tym czasie ja się przyglądałem, co Alina robi. No, następnie już zdobyła tego brąza, wtedy byłem jako no po prostu towarzyszący na tym zjeździe we Frankfurcie.
Towarzyszącą osobą.
No, byłem trochę zdziwiony, że wszyscy ludzie są tak zdrowi i po prostu uśmiechnięci, no, że są tak przyjemni. No, inna energia po prostu, inna energia jak tu na zewnątrz. No, to było moje zaskoczenie. Ja się czułem, jakbym przyleciał ze średniowiecza, a nie na przykład teraz, nie. Całkiem inna sytuacja była.
A ja podłączę później zdjęcia, to możecie sobie popatrzeć, jak Rysiek wyglądał, jak mi towarzyszył właśnie na tej imprezce.
No i w ten czas to pierwsze był właśnie, ja w tym czasie też w domu gotowałem, bo nie było czasu, nie cały czas, ale od czasu do czasu gotowałem. No nie szło po prostu inaczej ten robić. No to myśmy zmienili jedzenie, no ja ten czas schudłem powiedzmy 10 kilo, no ale co z tego, jak w styczniu byłem to samo, znowu byłem, znowu koło 100 kilo.
Chciałeś powiedzieć, że bo pomagałeś mi i wspierałeś mnie i nie robiąc tej kuracji metabolicznej, Rysiek, zmieniając styl życia, znaczy jedzenia, zrzucił też 10 kilo.
No to było to było chyba wrzesień, sierpień, wrzesień.
To jest obojętnie.
No i ja pojechałem już potem z Aliną do Frankfurtu. Po Frankfurcie zacząłem, myślę sobie, no nie, no trzeba, no trzeba, no trzeba. No i wpisałem się do Life Plus. Razem jesteśmy w tej chwili jako rodzina wpisani. No i zacząłem działać w Life Plus. Na początku nie było tak, że ja od razu kurację metaboliczną robiłem. Nie, próbowałem po prostu odżywianie komórkowego, Deli, Proantenol, Omegę. Dopiero w To było kwiecień, zacząłem robić kurację metaboliczną. No 2,5 miesiąca 20 kilo zrzuciłem. No wyglądałem jak szkieletor, <laughs> można powiedzieć.
Chyba 79 kilo.
9,2. No aż zdziwiony byłem, że mogłem do takiej mojej wagi genetycznej dojść w tym czasie, co było.
To było za...
No to był dla mnie szok i codziennie na wagę, i codziennie na wagę, tu 200, 300 gram, bo to było normalnie, no cudo było.
Chcę dodać, że Rysiek się tak odchudził, że po prostu to właściwie to nie pasowało chyba do jego wzrostu. No i muszę powiedzieć, że wszedł w ciuchy od naszego syna, bo po prostu wszystkie jego ubrania były no, za wielkie i mamy takie właśnie fajne, pamiątkowe zdjęcie z tej fazy, ale 79 kilo dla Ryśka to było za dużo. No i teraz troszeczkę znowu z powrotem wrócił i tak jest dobrze. Także my właściwie stosujemy cały czas to odżywianie komórkowe. Sprawdziliśmy, że te produkty po prostu nam służą, że się dobrze z tym czujemy. No i właśnie nie wiem, coś się tak jakoś oświetlenie zmieniło. No, teraz jest już dobrze znowu. Mhm. No i właśnie postanowiliśmy polecać dalej te produkty znajomym. No i zbudowaliśmy dosyć sporą sieć odbiorców. No i działamy dalej i to będzie już dla nas zajęcie chyba do końca życia. W każdym bądź razie nie robimy sobie jakichś wielkich planów i jakiegoś wielkiego ucisku, że musimy już teraz coś tam osiągnąć. Nasza po prostu grupa, nasz team się rozrasta, no i czekamy właśnie na to nasze, że tak powiem, momentum, tak? Jak to się mówi w MLM-ie. Teraz może Rysiek opowie, jak u nas wygląda system wynagrodzeń, tak? To będzie ciekawe.
No oczywiście.
Mhm.
To nasz plan wynagrodzeń to jest w ten sposób, że to jest liniowy. W tym czasie, że my jak na przykład bierzemy, kupujemy jakiś
Patrz się do.
produkt, kupujemy, no to my otrzymujemy już na ASAP-ie 30%.
Ale ASAP powiedz, co to jest.
Alina, ja wszystko powiem, nie przeszkadzaj mi teraz.
<laughs> Dobrze.
No,
Rysiek musi się skoncentrować, tak.
No oczywiście, że tak.
No proszę bardzo.
Na ta ASAP to jest bonus taki, no powiedzmy abonament, tak jak się gazety abonamuje.
Że raz w miesiącu.
Raz w miesiącu jest tylko ASAP i jest taniej. No oczywiście, że można kupić w miesiącu drugi raz i trzeci, i czwarty.
Taniej.
Wtedy robimy to na sklep. I w sklepie otrzymujemy te 20% od 150 punktów, 20% bonusu.
Poczekaj, może tutaj pozdrowię Izabelę. Halo Izabela, widzę, że patrzysz. No, mało nas, ale to nie szkodzi. Fajnie, że jesteś.
Także dostajemy też bonus 20%. Oczywiście to jest tak, jeżeli ja biorę produkty na mnie, to mój sponsor dostaje 5%, a sponsor mojego sponsora 25% i potem idzie do góry tak samo 5% i 10% i następnie 2%, 3%, także to wychodzi około 60% bonusów z tych produktów zakupionych. <clears throat> Przechodzi na naszych po prostu partnerów.
Także chcę jeszcze dodać, że to znaczy nasza firma jest bardzo etyczna i nawet została za to wynagrodzona, ponieważ po prostu zostawia sobie niecałe 40% na produkcję i koszty administracyjne, a dla partnerów, którzy zajmują się tymi produktami, rozdziela ponad 60%.
I także u nas są stopnie takie jak beliwa, bulida, brąz, złoty, srebrny, złoty, diamentowy, diamentowy 1 gwiazdka, druga, trzecia, 15. To już to zależy, kto ile robi. <clears throat> W taki sposób. Jakie wynagrodzenia są?
Poczekaj, może jeszcze wpiszemy, powiemy, że u nas nie ma żadnych wpisywania ludzi jednego pod drugi. Tutaj nie ma takich żadnych kombinacji. Potem to jest w niektórych właśnie firmach ludzie odchodzą z całymi, że tak powiem, teamami do innej firmy, jak im się tam coś nie spodoba, czy rozczarowani są na słabe zarobki, to odchodzą całą linią gdzieś tam. U nas po prostu takiej możliwości w ogóle nie ma, tak? Bo u nas każdy jeden jest jak gdyby oddzielny. Każdy jeden robi sam sobie. Tu nikt nikogo nie wciąga, żeby wpisz pode mnie, pode mnie, pode mnie, bo po prostu no, każdy jest, że tak powiem, samodzielny i niezależny. I na przykład jak ja dobrze pracuję, to ja nawet mogę moją sponsorkę czy mojego sponsora, że tak powiem, prześcignąć, tak?
Skoczyć.
I on wtedy nie ma wglądu nawet, kogo ja mam, ile osób ja mam i ile ja też mam dochodu. Także tu jest fajna taka tajemnica.
No i każdy ma po prostu, robi sam dla siebie.
Ale dlaczego? Dlatego takie, że na pierwszą linię wpisujemy, wtedy opiekujemy się tymi po prostu naszymi partnerami, naszymi team partnerami, dlatego że samych nie można zostawiać, bo jeżeli robią kurację metaboliczną, są różne problemy w tym, każdy ma innego awatara, każdy jest w innym wieku. No, jeżeli jest jakiś problem jest, to nie pójdzie do małżonka, tylko się zwróci do sponsora i się spyta, jeżeli chce oczywiście. Jak się samemu zostawia, to po prostu rezygnuje i nie wie, co ma robić z sobą, czy ból głowy, czy co innego, a my to już przeszliśmy bardzo dużo i ludzi i w ten sposób jest po prostu taka przyjaźń się zawiera z ludźmi, nieważne czy to w Polsce są, czy są w Luksemburgu, czy w Anglii.
Tak.
Jeżeli są w tej samej języku, a nawet i z innych językach tak samo dajemy sobie radę, nie ma problemów.
Języku.
Także my mamy około 10 czy 12 państwa w tej chwili i porozumiewamy się z nimi i nie mamy problemów.
Teraz
<clears throat> Teraz chciałem jeszcze coś powiedzieć. Pierwszy stopień Beliwa ma 500 punktów. No to są powiedzmy 3 osoby na pierwszej linii, jak robią kurację metaboliczną, albo 5 ludzi, którzy robią no, odżywianie komórkowe, albo powiedzmy 10-11 ludzi, którzy biorą tylko powiedzmy Deli. O, to jest 40 punktów IP, bo nasze...
to jest raptem 65 euro czy 67 euro.
Tak, 65 euro. Chodzi tutaj na przykład, że od 80 IP nie płacimy za przesyłki, a 40 IP to nasza, to jest, no mówiłem już, 40 IP to jest nasze pieniądze są.
Ale powiedz jeszcze, co to jest to IP. To są internacjonalne punkty, bo my tutaj właśnie operujemy to chyba teraz we wszystkich tych networkach. Zamiast po prostu jakichś innych określeń czy pieniężnych kwot, to się mówi właśnie, że to są punkty, tak?
Z tych punktów mamy płacone procenty. Także jest, powiedzmy, na pierwszej linii mamy płacone 5%, na przykład jak będzie mama, czy siostra, czy inni, to 5% będziesz miała po prostu bonusu. A jeżeli będzie już siostra swoją koleżankę zaprosi i jest na drugiej linii, ma 25% masz z tego. A jeżeli ta koleżanka od twojej, powiedzmy, no, mamy jeszcze kogoś zasponsoruje, no to wtedy masz 5%. A dalej to już są takie
Ogólne jeszcze bonusy.
to są, nie, to nie są ogólne bonusy, to są tylko od poziomów, jakim jesteś.
No tak.
Bo wtedy w poziomie, jeżeli na przykład jesteś na Beliva, to masz 1500 punktów. W tym czasie, w tych 1500 punktów około 10 ludzi, nie wiadomo na jakich liniach będą się rozwijali, nie? No także wiadomo. Teraz ja mogę coś powiedzieć na temat poziomu pierwszego. Poziom pierwszy to jest 500 punktów, jak mówiłem, 3, 10 albo 5 ludzi, zależy ile punktów zrobią. No z tego masz, jeżeli jest to na pierwszej linii, od 100 do 200 euro. Bonusy są, ale ten poziom pierwszy jest aż do 1499, bo czasami nie osiągniesz tego statusu drugiego, Bulida, który ma 1500, a od 1500 to już masz zarobki od 200 do 500 euro. Także jeżeli dobrze pracujesz, po prostu idzie o to chodzi, że dublują się ludzie, dublują się twoi partnerzy, pomagasz im, ty sponsorujesz, ty im pomagasz w rozwoju i w zdrowiu, rozwoju i oni też osiągną taki status jak ty.
W zdrowiu.
To jest super w ten czas, nie? Następny mamy brąz. Brąz to ma 3000 punktów. No
20 osób,
20 osób, 10, to na wszystkich, nawet nie, bo jeżeli na swoim po prostu, swojej linii, na drugiej linii, trzeciej, no tak i tak dalej, nie?
które...
Tam też teraz się zarabiasz od 500 do 1700 euro. Tylko że to jest tak, że 3000 do 5099 jest brązę, a od 6000 jest srebro. I tu znów widać jest od 1500 zarabiasz do
Znowu.
no gdzieś około 1750, 2000 to jest srebro, nie? Na złocie to już masz 9000 punktów. Trzeba zrobić 9000 punktów. Jak ktoś u Ciebie brąza zrobi, czy innych, to już są 3000 i tak dalej, i tak dalej. To się wszystko ogólnie łączy się, całość się liczy ogólnie na trzech liniach.
To się ogólnie wszystko liczy, tak.
Od czwartej linii są całkiem inne pieniądze, bonus, inaczej sterujemy i inaczej po prostu jest wypłacane, bo to jeżeli masz brąz, dostajesz z czwartej linii w dół, dostajesz 3%, a jeżeli masz srebro, 6% w dół. Od czwartej linii w dół, bo ty nie wiesz, jaki człowiek na dół po prostu będzie pracował, nie?
No dobrze, to jest.
To jest tak. Następny jest diament, to jest 15 i tak dalej, i tak dalej, nie?
No tak. No to może, bo to za dużo teraz tych informacji jest i...
No, za dużo opowiadania, bo to było na godzinę gadania.
No ale to jest w tej chwili praktycznie nie takie ważne, bo to, jak to się mówi, wyjdzie wszystko w praniu, tak? Najważniejsze jest, żeby mieć chęć i wytrzymać. Bo na przykład my nie żyjemy, że tak powiem, w brakach. Jak ludzie są w braku, to po prostu patrzą tylko, jak szybko zarobić te pieniądze i wtedy nie mają wytrzymałości, tak? Tu trzeba po prostu logicznie myśleć, cierpliwym być i mieć dyscyplinę. Chociaż ja mówię, że jeżeli ty się zakochasz w tym produkcie, na przykład jak my, bo my na przykład chcemy długo i zdrowo żyć i u nas chodzi o odżywianie komórkowe, tak? I jeżeli ktoś na przykład przestawi się na to odżywianie komórkowe, to po prostu z tego nigdy nie zrezygnuje, bo to jest świadomość. My żyjemy w tej chwili w takich czasach, że naprawdę mamy produkty zanieczyszczone. To nie będę może opowiadać, bo każdy o tym wszystko wie, tak? Że mamy za dużo plastiku, mamy za dużo różnych ciężkich metali, jeździmy samochodami, wchłaniamy spaliny, nawet nie myślimy o tym, bo człowiek jest nieświadomy i po prostu potem różne schorzenia występują, a żeby funkcjonować, po prostu trzeba oczyścić organizm, odkwasić, dożywić, no i dbać o to, tak? Na stałe, a nie żeby tylko dorywczo. Jeżeli na przykład ktoś weźmie kurację, zrobi, zeszczupleje i potem po prostu to rzuci, no to niestety, ale kiedyś te nawyki znowu przyjdą te same i znowu będzie miał problem, tak? A my postanowiliśmy zdrowo żyć i dlatego będziemy dalej się po prostu tych produktów trzymać i nie zmieniamy na żadne inne, ponieważ to są wysokowartościowe produkty. One są, mówi się, że one są drogie. One nie są drogie, bo jak policzyć na przykład w Deli jest 115 różnych składników, minerałów, witamin i elementów śladowych, no to nie trzeba dokupować na przykład jodu, czy magnezu, czy tam jakichś innych witamin, bo tam w tym Deli, w jednym opakowaniu, co kosztuje niecałe 70 euro, 67 czy coś, no to jest i jak na przykład się kupi Deli, to już jest 40 punktów, nie?
67.
Tych IP. I dlatego warto, jeżeli na przykład ktoś chce w biznes wchodzić, to wie, że tutaj nie ma żadnego pakietu, my nie musimy wykupować żadnych wielkich jakichś zakupów, u nas nie ma żadnych VIP-owskich. A właśnie, przypomniało mi się, Że kiedyś, jak zaczęłam już w tym Life Plus robić, to właśnie tak się zafascynowałam tym biznesem, że po prostu zaczęłam się szkolić na YouTubie i tam właśnie trafiłam na Piotra Mosia, na bardzo fajne jego przekazy i po prostu zafascynowałam się jego właśnie tymi przekazami, bo naprawdę super. No i aż tak bardzo, że zawędrowałam do Łodzi na jego szkolenie, tak? No i tam oni właściwie kiedyś byli, to była firma Savre i oni tam właśnie polskie produkty różne oferowali. I ja chciałam zdradzić moją kochaną firmę Life Plus i zajęłam się też jakiś czas tym właśnie Savre, ale się okazało, że my tutaj w Niemczech nie możemy w ogóle tych produktów polecać, bo one nie były w ogóle dozwolone na rynku tutaj niemieckim.
No, okej.
I mój Rysiu powiedział, że on nie wchodzi w żaden inny biznes, bo on tylko zostaje przy Life Plus. Jak chcesz, to sobie rób ten Savre, a ja <laughs> zostaję. No i ja po prostu potem, no to było bardzo krótki taki epizod, wróciłam z powrotem do tego Life Plus, bo ja chciałam dwa na raz robić, nie? Bo ja w ogóle sobie nie zdawałam z tego sprawy, że jak się robi jakiś biznes, to trzeba zebrać energię tylko tak jak rakieta w jednym kierunku i trzeba lecieć, a nie właśnie.
No. A nie dwie sroki za ogon trzymać. Jedna ucieknie.
A są właśnie tacy, co niektórzy wymieniają się produktami, bo mówią, ja cię wesprę, tu, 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 a właściwie nasza firma ma wszystkie produkty, które są potrzebne do życia, to znaczy mamy parę, trochę kosmetyków, które, to znaczy to są natura kosmetyki, potem mamy pastę do zębów, mydło, mamy Wundergel tak zwaną, która to jest taka maść właściwie, która, żel, która powoduje właśnie znieczulenia bólowe, przy ukąszeniu na przykład owadów, no po prostu to jest taka, no nawet sama nazwa Wundergel to jest po prostu czarodziejska czy wspaniała żel na wszystko, tak?
Przeciwbolesne. Przeciwbólom. Przeciwbólowe.
Przy zapaleniach i tak dalej. To jest takie coś jak może
Pobudowana na komforze.
na kamforze, tak.
Komforze jest tak, że do uszu czy innych, tak jak myśmy kiedyś używali jak mało dzieci, jak nam bolały uszy lub przeziębienie, babcia robiła kamforę do uszu.
Tak, to można. No i poza tym mamy jeszcze właśnie na odżywianie komórkowe i przeróżne oddzielne, ale to są wszystko produkty synergiczne, zdrowe, bez żadnych zanieczyszczeń, no i przede wszystkim bio, nie?
Także to wszystko jest tam.
Także
No.
Tak byłoby na tyle na dzisiaj normalnie, bo
Chyba tak, bo nie będziemy się tutaj rozwodzić. A halo Paweł, widzę, że nasz synek nas ogląda. No, także
także jakby ktoś chciał, to na prywatnie telefonować lub rozmawiać,
jeżeli byście mieli ochotę właśnie dołączyć do naszego teamu, to Rysiek jest zawsze do dyspozycji, bo jemu robi szpas, jak to mówi, przyjemność.
albo dowiedzieć się coś
Rysiek jest na emeryturze, więc ma dużo czasu. No i po prostu, a ponieważ on bardzo lubi, to jest jakby jego gra, sobie właśnie wyznaczył cele i chce osiągać szczyty. Także potrzebujemy wsparcia od fajnych ludzi, otwartych, którzy po prostu znają rozwój osobisty albo chcą się rozwijać. My będziemy Was wspierać, no i pomagać
i sobie po prostu pomagać w zdrowiu.
i sobie w zdrowiu pomagać.
I o to chodzi, odżywić sobie komóreczki, które są najważniejsze u nas.
Tak, bo zdrowie najważniejsze, pieniądze jest też ważne, pieniądze są bardzo ważne, bo jak ma człowiek pieniądze, to może sobie właśnie produkty kupić. A jak działa się w networku, to można sobie właśnie zrefinansować te produkty i wtedy właśnie jest przyjemność, tak? Także jeżeli ktokolwiek z Was chciałby wejść do naszego teamu, to po prostu dajcie znać, a cały, że tak powiem, udział niecałe 70 euro i to jest inwestycja tylko w siebie. Nie ma tak, że coś musicie kupić i nic z tego nie macie, bo na przykład jak idziecie na jakieś szkolenia, to płacicie pieniądze, a to są tylko szkolenia i wyleci, że tak powiem, z głowy i nic się w ręku nie ma. Tu jest konkretna rzecz, po prostu dostaje się produkt, no i dostaje się taki PIN, czyli kod i już ma się online shop i można działać i można się rozwijać i nic się nie traci.
Tak. Nic nie jest. No, to dziękujemy za wysłuchanie.
Wszystkiego dobrego Wam życzymy i żegnamy do następnego razu.
Cześć, cześć.
Cześć!
Cześć.